Cześć, witam Was jak zawsze z nadwody w kolejnym odcinku wędkarskiego punktu widzenia, w którym chciałbym Was poinformować, że w dniu 14 września bieżącego roku uchwałą nr 41 Zarząd Główny podjął decyzję o ustaleniu wysokości składki członkowskiej na 2026 rok. Składka członkowska została podniesiona o kwotę 10 zł i wyniesie 180 zł. Ulgę 75% będzie przysługiwała członkom uczestnikom do lat 16, młodzieży szkolnej i studiującej, jak również członkom PZW odznaczonym złotą odznaką PZW z wieńcami i oni zapłacą 45 zł. W tej grupie jest to wzrost o 2 zł. Ulgę 50% otrzymują członkowie PZW odznaczeni złotą odznaką PZW oraz posiadający znaczny uszczerbek na zdrowiu. I oni zapłacą 90 zł składki. Jeżeli chodzi o członków PZW odznaczonych srebrną odznaką PZW, zapłacą oni składkę w wysokości 135 zł. Tą samą uchwałą Zarząd Główny podjął decyzję o wysokości składki na ochronę i zagospodarowanie wód w gospodarstwie rybackim Polskiego Związku Wędkarskiego w Suwałkach. I tutaj trzeba powiedzieć, że składka ta nie ulegnie zmianie w porównaniu do roku obecnego. I tak, wszystkie jeziora bez trollingu zapłacimy 440 zł. Jeżeli chodzi o wszystkie jeziora z trollingiem, tak zwaną składkę pełną, wyniesie ona 820 zł. W tej uchwale również Zarząd Główny zobowiązał okręgi Polskiego Związku Wędkarskiego do uchwalenia wysokości składek okręgowych na ochronę i zagospodarowanie wód do dnia 30 października bieżącego roku. Także po tej dacie powinniśmy mieć opublikowane na stronach okręgowych składki okręgowe i ulgi, które będą przysługiwały poszczególnym członkom Polskiego Związku Wędkarskiego lub nie będą przysługiwały. Będzie to zależne od podjętej tej uchwały. Na tym kończę. Do zobaczenia gdzieś nad wodą, może podczas wspólnego wędkowania. Trzymajcie się, cześć, widzimy się już niedługo.